Przygody Pchły Szachrajki. Jan Brzechwa. Chcecie bajki? Oto bajka. Była sobie pchła szachrajka. Niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak marnego wzrostu i nędznego pchlego rodu mógł wyczyniać bez powodu takie psoty i gałgaństwa. Ja pchła owa, proszę państwa. Miała domek na przedmieściu, po ojczymie czy po teściu, dom złożony z trzech pięterek i pokojów cały szereg. Więc salonik i sypialnię i jadalnię naturalnie, gabinecik i korytarz, o cokolwiek się zapytasz. Wszystko miała, aż jej gości zalewała żółć z zazdrości. Miała bryczkę, dwa kucyki, dojną krowę z Ameryki, psa, kudłacza, owcę, kurę oraz koty szarobure. Dwa uczone karaluchy w kuchni pasły sobie brzuchy. Konik polny pchle szachrajce co dzień grał na bałałajce. Jednym słowem miała życie ułożone znakomicie. Dnia pewnego pchła od rana była bardzo niewyspana, więc wezwała pełna skruchy dwa uczone karaluchy. Jestem chora, to się zdarza. Zaraz jadę do lekarza, każcie zaprząc moje kuce, po południu pewno wrócę. Jedzie sobie pchła szachrajka, kolorowa jak mozaika, jedzie pełna animuszu, w żakieciku z lila pluszu, z żółtym piórkiem w kapeluszu, w modrych butach atłasowych, w rękawiczkach purpurowych. Przyjechała do doktora. Mówi z płaczem: jestem chora, ostre bóle mam w żołądku, płuca trochę nie w porządku, opuchniętą mam śledzionę i migdały powiększone. Doktor badał ją dokładnie. O niedobrze, o nieładnie. Opukiwał ją z godzinę, kazał łykać aspirynę. Coś pod nosem mruczał szeptem i wypisał jej receptę. Bardzo długą, metr bez mała, że aż z bryczki wystawała. Koła toczą się z turkotem, jedzie nasza pchła z powrotem. Jedzie wolno, bez pośpiechu i zanosi się od śmiechu. Ależ wzięłam go na kawał, badał lekarz, ponadawał, a ja inną mam chorobę, jestem chora na wątrobę. Reszta zaś to zwykła bajka, taka ze mnie pchła szachrajka. Pchła szachrajka po obiedzie do cukierni bryczką jedzie. Już z daleka widać z bryczki purpurowe rękawiczki. Pchły ciastkami zwykle gardzą, nasza zaś lubiła bardzo tartoletki, papatacze, ptysie, bezy i sękacze. Rurki z kremem, tort z wiśniami i babeczki z malinami. Wchodzi śmiało do cukierni, w pas kłaniają się odźwierni. Już kelnerzy przyskakują, grzecznie w rączkę ją całują.
Dzisiaj rurki z kremem zjem, bo ogromnie lubię krem. Proszę podać ze trzydzieści, stolik więcej nie pomieści. Przy stoliku pchła zasiadła. Jedną rurkę z kremem zjadła. Zostawiła pełną tacę. Za tę jedną rurkę płacę. Wstała, wyszła od niechcenia. Powiedziała do widzenia. I minęły tylko z bryczki purpurowe rękawiczki. Bardzo dziwią się kelnerzy. Jak rozumieć to należy? O trzydzieści rurek prosić, a po jednej mieć już dosyć? Nagle patrzą, co to, czemu? W rurkach wcale nie ma kremu. Wszystkie puste, co za kwestia. Zjadła cały krem ta bestia. Tak się przejął tym cukiernik, że przypalił słodki piernik i zawołał: proszę mi tu kupić jutro flaszkę flitu. Gdy znów przyjdzie pchła przeklęta, rurki z kremem popamięta. Pchła szachrajka rzekła: lubię czasem w pchełki zagrać w klubie. Więc ubrana jak z jełki pojechała zagrać w pchełki. W klubie bywa tyle osób, że przecisnąć się nie sposób. Pchła krzyknęła: dajcie drogę, jestem mała, przejść nie mogę. Tłum rozstąpił się, a ona przeszła środkiem niewzruszona. Już do stołu mknie czym prędzej i wyjmuje stos pieniędzy. Postawiłabym trzy grosze na zielone. Bardzo proszę. Pchełki skaczą jak szalone, tu niebieskie, tam czerwone, tu wygrana, tam przegrana. Na zielone, proszę pana. Pchła szachrajka była mała. Między pchełki się wmieszała i po stole sama skacze. Co to znaczy? Myślą gracze. W którąkolwiek spojrzeć stronę, wygrywają wciąż zielone. Nim się gracze połapali, pchła szachrajka wyszła z sali i z wygraną swą do domu pojechała po kryjomu. Pomyślała, po tej próbie nie pokażę się już w klubie. Taki dała więc telegram. Więcej z wami w pchełki nie gram. Pchle zachciało się brewerii. Poszła więc do menażerii. Właśnie słoń po drodze dreptał, pchły o mało nie rozdeptał. Patrzy, cóż to za ździebełko? Co tu robisz, pani pchełko? Pchła stuknęła parasolką. Jestem pchłą, lecz przy tym Polką. Żądam większej galanterii, panie słoniu z menażerii. Słoń pokręcił grzecznie trąbą i powiada: jestem Jumbo, przyjechałem tu z Colombo. Rzecze na to pchła do słonia. A ja jestem rodem z Błonia. Tam plantację mam wzorową, sadzę na niej kość słoniową. Obok domu dla kaprysu trzymam stale sto tygrysów, sto kangurów, sto lampartów. Ze mną, panie, nie ma żartów.
Słoń pokręcił trąbą grzecznie. Rzeczywiście, niebezpiecznie. Potem upadł na kolana i powiedział: ukochana, takiej właśnie pragnę żony. Jumbo, sługa uniżony. Pchła usiadła mu na karku. Przejechała się po parku. Wreszcie rzekła: drogi Jumbo, imponujesz mi swą trąbą, ale tylko trąbą. Zaczem możesz zostać mym trębaczem. Raz któregoś dnia przy święcie urządziła pchle przyjęcie. Gości przyszło co niemiara. Chrabąszcz, komar, mucha stara. Przydreptały dwa pająki. Żuk przyleciał prosto z łąki. Ćmy, szerszenie i biedronki. Jedna osa, cztery pszczoły, motyl, trzmiel i bąk wesoły. Świerszcze, mrówki oraz ważki. I zaczęły się igraszki. Dwa uczone karaluchy roznosiły placek kruchy. Pestek, maku, cukru garstki, a w szklaneczkach, jak na parstki, sok z czereśni, oranżadę i mrożoną czekoladę. W pewnej chwili pchła powiada: jestem gościom bardzo rada i z największą przyjemnością coś zaśpiewam miłym gościom. Dajmy na to arię z Toski, lecz po włosku, bo znam włoski. Zawołali goście: brawo, niech zaśpiewa, bo ma prawo. Wszyscy zatem jeść przestali. Pchła stanęła w końcu sali. I z usteczek ich maleńkich popłynęły cudne dźwięki. Pchła śpiewała niemal bosko. Komar bzykał czule tosko. Toska drobne swoje rączki zacisnęła jak dwa pączki. W rączki smutnie twarz wtuliła i tak śpiew swój zakończyła. Co za głos, krzyknęli goście, niech zaśpiewa jeszcze proście. Pchła zgodziła się z łatwością i zaśpiewać miała gościom arię z Halki. A tymczasem zaśpiewała takim basem, że aż goście, co siedzieli, spadli z krzeseł i foteli. Żuk podskoczył, zatkał uszy. Przecież ona nas ogłuszy. Bójda! Krzyknął prosto z mostu. Rzecz wydała się po prostu. Nie śpiewała pchła szachrajka, tylko skrzynka, samograjka, a karaluch w niej ukryty jak na złość pomylił płyty. Żuk powiedział tylko: żuka pchła szachrajka nie oszuka. I zapalił dumnie fajkę, opuszczając pchłę szachrajkę. Przez ulicę jedzie bryczka. Pchła w niej siedzi jak księżniczka. Na ramionach pelerynka, spod kapturka słodka minka.
Parasolka mała w dłoni, przed słonecznym skwarem chroni. Pchła do sklepu wchodzi godnie. Chciałabym się ubrać modnie. Czy dostanę na sukienki jakiś jedwab bardzo cienki? Skoczył kupiec i na ladzie najpiękniejsze wzory kładzie. Wybór nader mam bogaty. Oto modny jedwab w kwiaty. Żółte, białe, morelowe, modre, lila, purpurowe, niebieskawe i zielone, srebrne, złote i czerwone. Pchła szachrajka przez dzień cały oglądała materiały. Oglądała, wybierała, wybór duży, a pchła mała. Rzekła wreszcie, wielka szkoda, nie dogadza mi ta moda. Może z czasem, do jesieni, wśród decenii coś się zmieni. Choć nic w sklepie nie kupiła, ale była bardzo miła, więc ją kupiec wyprowadził i do bryczki grzecznie wsadził. Gdy uprzątał materiały, nagle ręce mu zadrżały. Patrzy, znikły wszystkie kwiatki, a pozostał jedwab gładki. Ta szachrajka, ta pchła mała, wszystkie kwiatki mi zabrała. Taką w smole warto upiec, zrozpaczony jęknął kupiec. A ulicą jedzie bryczka, pchła w niej siedzi jak księżniczka, staje wreszcie koło domu i nie mówiąc nic nikomu, w ulubionym swym ogródku sadzi kwiatki po cichutku. Żółte, białe, morelowe, modre, lila, purpurowe, niebieskawe i zielone, srebrne, złote i czerwone. Pomalutku sadzi kwiatki, cyklamenty, róże, bratki, malwy, niezapominajki, ślicznie jest u pchły szachrajki. Był karnawał. W karnawale wszyscy bardzo lubią bale. Pchła więc myśli, doskonale, bal wyprawię, lecz nie u mnie, trzeba przecież żyć rozumnie. Rozpisała zaproszenia, że bal będzie u szerszenia i że właśnie on zaprasza na sobotę dobra nasza. Szerszeń, nic nie wiedząc o tym, kładł się właśnie spać w sobotę, a tu nagle mu przed ganek wjeżdża szereg aut i sanek. Szerszeń pełen jest zdziwienia. Patrzy, co to? Zaproszenia? Podpis mój jest sfałszowany. Ktoś zupełnie mi nieznany sobie bal wyprawił u mnie, a tu goście jadą tłumnie. Panie w pięknych toaletach, w autach, w sankach i w karetach. Jak karnawał, to karnawał. Ktoś mi zrobił brzydki kawał. Myśli szerszeń, ale gości wita grzecznie, z konieczności. Pchła wytworna w każdym calu, chętnie wodzi rej na balu. Ma na sobie suknię nową, plisowaną, kolorową. Ma jedwabne pantofelki, w lewej ręce wachlarz wielki. I unosząc się na palcach, wiedeńskiego tańczy walca.
Każdy pan jej czar ocenia, każdy pyta się szerszenia. Kto ta dama, ta nieznana, kto ta piękność, proszę pana? Szerszeń mówić nie chce wcale, odpowiada coś niedbale, zielenieje wprost ze złości, nie ma czym nakarmić gości. Nic już dzisiaj nie dostanę, dam im placki kartoflane. Pchła tymczasem od kwadransa tańczy z wdziękiem kontredansa. Główkę schyla i co chwila do tancerza się przymila. I taneczne stawia kroczki, leciusieńkie jak obłoczki. Muzykanci grać przestali, szerszeń kręci się po sali, chciałby wykryć winowajcę. I ukradkiem pchle szachrajce jednym okiem się przygląda. Towarzystwo walca żąda. Pchła już tańczyć nie ma chęci i odmownie główką kręci. Lepiej będzie zejść mu z oczu. Chwilkę stała na uboczu i jak stała, tak wypadła. Do swej bryczki szybko wsiadła. A nim jeszcze kwadrans minął, już leżała pod pierzyną. Pchle zachciało się podróży, bo domowe życie nuży. Wymuskana, piękna chorza, stoi pchła na brzegu morza. Aż tu okręt się nadarzy. Pchła więc prosi marynarzy. Może z sobą mnie weźmiecie? Podróżować chcę po świecie. Przybił okręt do przystani z wielką chęcią, proszę pani. Siedzi pchła już na pokładzie. To pasjanse sobie kładzie, to na słońcu się opala, to przygląda się, jak fala obok fali się przewala. Upłynęły dwa tygodnie, tak przyjemnie i pogodnie. Piętnastego dnia wśród fali ląd ukazał się w oddali. Pchła powiada: kapitanie, niechaj okręt tutaj stanie, zatęskniłam już za lądem, więc na lądzie tym wysiądę. Łódź kapitan spuścić każe. Pchłę żegnają marynarze. Łódź do brzegu zwinnie dąży. Biała mewa nad nią krąży. Przed oczami pchły szachrajki staje nagle zamek z bajki. Dookoła groźne wieże, każda wieża zamku strzeże, w wieżach straże i rycerze. Zobaczyli pchłę z daleka. Kto to taki? Strasznie zwleka. Szybko siada na rumaki, żeby sprawdzić, kto to taki. Już do zamku pchłę prowadzą, niech tłumaczy się przed władzą. Wchodzi pchła do wielkiej sali, gdzie rycerze się zebrali. Serce mało jej nie pęknie. Patrzy wokół, jak tu pięknie. Schody z saskiej porcelany, barwne ściany i dywany. Pod sufitem słońce płonie, a w koronie na swym tronie, w długim płaszczu z gronostajów siedzi młody król Bajbaju.
Dumny władca tego kraju. Pchła więc dworski ukłon składa i do króla tak powiada. Jam księżniczka, białoliczka w purpurowych rękawiczkach. Jestem córką króla z bajki, władcy wyspy Patatajki. Pałac mam z czystego złota, w porcie stoi moja flota. Sto okrętów na kotwicy strzeże portu i stolicy. Z puchowego wstałam łoża i tak płynąc poprzez morza szukam męża w obcym kraju. Rzecze na to król Bajbaju. Co dziś mamy? Kwiecień? W maju pojmę damę tę za żonę. Król powiedział, załatwione. I do pchły podchodzi dwornie. Przed nią skłania się pokornie. Już rycerze dla parady wyciągnęli swoje szpady, już pobiegły dworskie służki ucałować jej paluszki. I w niespełna pół godziny obwieszczono zaręczyny. Naraz wbiega kanclerz państwa. Proszę państwa, proszę państwa, najjaśniejszy panie. Pono pchła ma zostać twoją żoną. Wszak to wcale nie księżniczka, lecz od głowy do trzewiczka pchła zwyczajna, mości królu. Zaroiło się jak w ulu. Biegną panie i dworzanie, poruszeni niesłychanie. Straż zamkowa i rycerze, kasztelani, masztalerze, ministrowie patrzą z trwogą i zrozumieć nic nie mogą. Król wziął szkło powiększające. Pchła? To jasne, jest jak słońce. Proszę podać mi nahajkę, bym ukarał pchłę szachrajkę. Pchła rzecz prosta nie czekała, parasolkę swą złapała, zbiegła na dół jednym susem i uciekła szybkim kłusem. Król był bardzo rozgniewany, zbiegł po schodach z porcelany. Łapcie, bo łapcie je, gapie! Ale takiej nikt nie złapie. Po miesiącu pchła z wyprawy powróciła do Warszawy. Długi czas się udawało pchle z jej psot wychodzić cało. Aż tu przyszła klapa wreszcie. Przyłapano pchłę na mieście i zamknięto ją w areszcie. Popłynęły do więzienia doniesienia, zażalenia, pozwy, skargi i dokumenty. Sędzia bardzo był przejęty. Wkrótce jednak stracił zapał i za głowę aż się złapał. Samych pozwów tutaj mamy trzy lub cztery kilogramy. Ładną wziąłem sobie pracę. Na niej całe zdrowie stracę. Osiwieje, wyłysieje, niech się lepiej co chce dzieje. Poszedł sędzia do aresztu i dozorcy pyta: gdzież tu pchła szachrajka? Otóż ona.
Pchła wychodzi wystraszona i uśmiecha się nieśmiało i wyciąga rączkę małą. Sędzia chrząknął i powiada. Żal mi pani, trudna rada. Jeśli pani da mi słowo, że uczciwie i wzorowo odtąd żyć jest pani zdolna, w ten czas będzie pani wolna. Pchła odrzekła zawstydzona. O, pan sędzia się przekona, poprzysięgam właśnie sobie, że nic złego już nie zrobię i że odtąd pędzić życie będę bardzo przyzwoicie. Sędzia wzruszył się serdecznie, pchłę pod ramię ujął grzecznie i wypuścił ją z więzienia bez dalszego tłumaczenia. Pchła do domu poszła pieszo, wszyscy bardzo z nią się cieszą. Kura, owca i kucyki, dojna krowa z Ameryki, wszystkie koty, lekkoduchy i uczone karaluchy. Wypełniając przyrzeczenie, pchła zmieniła się szalenie. Była odtąd tak uczciwa, jak to tylko w bajkach bywa. Aż ją każdy chwalił wszędzie, z takiej pchły pociecha będzie. Ślub jej odbył się w adwencie i zapewnić mogę święcie, że na jej weselu byłem i szklankami wino piłem. Miała dzieci pięć tysięcy albo może jeszcze więcej. Mało jest dziś takich domków, gdzie nie byłoby potomków owej słynnej pchły szachrajki, ale to już koniec bajki.